Witajcie, dzień dobry i cześć. Słuchajcie, dzisiejszy temacik jest oczywiście na waszą prośbę. Dostałem bardzo wiele komentarzy odnośnie urządzenia, które stworzyłem, czyli regulatora P W M, generatora i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie wiecie bądź nie oglądaliście, zapraszam do oglądnięcia. Przekonacie się, że jest proste urządzenie, które się sprawdza. Na końcu filmu będziecie mieli linka do tego filmu, jak zbudować takie urządzenie tanim kosztem. Ale generalnie na czym się dzisiaj skupiamy? Prosiliście mnie o możliwość pokazania, w jaki sposób sprawdzić przepustnicę na przykład. Bo wiadomo, takim urządzeniem jak sterownik P W M możemy sprawdzić wiele silników, wiele sterów. Sterowników może nie, natomiast wiele takich wykonawczych urządzeń. Ale co by nie ble, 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 skupiamy się na tym temacie. No już pominę urządzenie, które już znacie, więc jeżeli znacie, to już nie będę wam tłumaczył. Co generalnie będziemy sprawdzali, na czym się będziemy skupiali? Mamy przepustnicę od koreańskiego pojazdu, jaki by to nie był, czy Hyundai, czy Kia. Jest to bez różnicy, dlatego że i tak logo jest jedno i drugie na obudowie. Generalnie jest to boschowski sprzęt. I teraz tak, co potrzebujemy, żeby sprawdzić? Na pewno urządzenie, bez tego niestety nie zrobimy nic. Do tego będziemy potrzebowali akumulator dwunastowoltowy. Ja wykorzystuję moją, tutaj mamy żelóweczkę. Sprawdza się bardzo dobrze. Do tego celu potrzebujecie również miernik. No właśnie, ktoś by może zadał pytanie, do czego miernik, więc od razu będę sprostowanie robił. Yy, ale nim do tego może dojdę, to najpierw powiem Wam rzecz taką. Bardzo często wręcz, częściej niż często, zdarza się, że problem w przepustnicy pochodzi z silnika, nie z samego suwaka. Z czego generalnie składa się przepustnica? No wiadomo, część mechaniczna, jest klapka, która się zamyka, otwiera. Dokładnie w ten sposób ona się zamyka. Do czego działa, do czego jest przepustnica, nie będę tłumaczył, bo myślę, że jest to w tym momencie niepotrzebne, jeżeli jesteście już na etapie testowania. Także generalnie oprócz mechanicznej części takiej wykonawczej, którą widzicie, mamy silnik i mamy jeszcze wewnątrz suwak zamontowany. Co znaczy suwak? Suwak, który pokazuje, w jakiej pozycji znajduje się aktualnie przepustnica. Te suwaki są dwa. Jeden jest Praktycznie rzecz biorąc, no dwa, no to tu będę dużo tłumaczył. Są dwa potencjometry, dlatego też jeżeli macie przepustnicę, z przepustnicy bardzo często wychodzi właśnie pięć pinów. Dlaczego pięć pinów? Dlatego, że na tych trzech są dwa suwaki, a na dwóch kolejnych jest silnik. I do tego będzie dlatego potrzebny miernik. Generalnie tak, jeśli jesteśmy przy suwakach, suwak ma zawsze, jeżeli jest podwójny, a są podwójne, żeby nie było jakiegoś tam błędu przekłamania, sterownik sobie je obydwa monitoruje. Dla suwaków jeden pin jest zawsze wspólny. Natomiast jeśli chodzi o rzecz taką wykonawczą dla sterownika silnika, to jest silnik. Ten silnik, który z prądu stałego tutaj. I jeżeli potrzebujecie sprawdzić, na których pinach, najprościej jest zerknąć sobie na samochodzie wtyczkę. Bardzo często jest tak, że ta wtyczka posiada dwa grubsze przewody. I to są przewody już do wysterowania samego silnika, który bardzo często właśnie robi on problem, bądź mechanicznie gdzieś coś tam się uszkodzi wewnątrz zębatką na przykład. Natomiast bardzo rzadko, co nie znaczy, że wcale yy, uszkadza się potencjometr czy ten suwak, który jest w środku. Natomiast z silnikiem występują bardzo często problemy, bo na przykład on do pewnego momentu zamyka przepustnicę, a później zębatka na przykład jest zmielona, bo dostała jakiegoś tam śmiecia czy czegoś tam niepotrzebnego i wtedy silniczek nie ma możliwości, żeby tą przepustnicę całą zamknąć, stąd później pochodzi błąd. Natomiast mówię, no może się czasem zdarzyć tak, że ktoś tam ma problem faktycznie z suwakiem, który się wytarł, czyli z tymi potencjometrami. Natomiast jest to bardzo rzadka rzecz. Bynajmniej ja nie spotkałem uszkodzonego suwaka, ale uszkodzony silnik czy uszkodzony mechanicznie sam mechanizm, ten, który jest z przekładnią, już wtedy tak. No i tak, co byśmy potrzebowali? Jeśli chodzi o kwestię miernika, musimy ustalić sobie piny, które są do wysterowania silnika. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli podłączycie tego typu urządzenie pod wyjście tutaj, gdzie są potencjometry, no to najnormalniej w życiu możecie sobie uszkodzić potencjometr i taka przepustnica już się nie będzie nadawała do niczego, bo jeden z dwóch będzie trup. Natomiast yy, rzecz jest jaka? Średnio wartość, yy, która powinna się pojawić Wam na mierniku, jest w granicach stu ohmów. Może być tam osiemdziesiąt ohmów, yy, może być dziewięćdziesiąt, więc ja tutaj nie podaję konkretnej wartości. Są to okolice, więc jeżeli będziecie mieli taką okolicę około stu ohmów, to na tych pinach będziecie mieli już samo wysterowanie tutaj silnika, co nie znaczy, że dziewięćdziesiąt ohmów czasem możecie nie mieć na przykład na potencjometrze. Więc jeżeli taką wartość macie, ruszcie sobie klapką podczas pomiaru, czyli tą klapką sobie ruszcie, zobaczcie, jeżeli wasza wartość się nie zmienia, to znaczy, że macie trafione piny. Najczęściej są to piny, które są najbliżej silnika, co nie znaczy, że może być inaczej. Wiadomo, że producenci czasem robią różne psikusy, więc tu musimy sobie zdawać z tego sprawę, żeby podłączając urządzenie nie zrobić sobie jakiegoś tam niepotrzebnego mankamentu. No to jeśli chodzi o to. I jeszcze jest jedna sprawa taka. Jeżeli podpinacie prąd, to pamiętajcie, zawsze zaczynajcie od dolnej granicy. Dlaczego? Dlatego, że każdy silnik prądu stałego ma bieguny, więc może się okazać tak, że wy będziecie chcieli wysterować yy, sam silnik, czy, czy, czy całą już przepustnicę zmontowaną i pomylicie sobie bieguny, bo tutaj to jest normalne zjawisko, że są bieguny plus minus. Więc jeżeli podłączymy bieguny w drugą stronę, no to najnormalniej w życiu silnik będzie próbował tą przepustnicę po raz kolejny otworzyć zamiast ją zamknąć i wtedy, jeżeli puścilibyśmy pełne napięcie zasilające, to co byśmy mieli? No na przykład mielenie silnika. Choć myślę, że nie od razu, ale tak by mogło być. Zobaczymy, w każdym, w każdym razie zobaczymy, jak zachowa się to urządzenie. To, które zbudowałem. Będzie pewnie słyszalny pisk, bo już testowałem na innym silniczku, pisk był. Zobaczymy również, jak będzie się to zachowywało przy pracy samego generatora. Czy samym generatorem można takie coś wysterować? Myślę, że można, aczkolwiek na pewno jest to bez sensu, bo będą powstawały krótkie impulsy, które będą klep, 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 klep pewnie robiły. Ale co by nie gadać niepotrzebnie, zrobimy tak. Także powiedziałem chyba o sprawdzeniu miernikiem. Aha, jeśli sprawdzacie sobie potencjał, potenc-, przed podłączeniem, jeżeli Was bardzo interesuje, czy faktycznie przed, nie przetwornica, kurka, chłopie, przepustnica faktycznie daje suwak prawidłowej wartości, to ustalcie sobie piny, które są na potencjometrze. Bardzo łatwo, bo jak sobie ustalicie, że jakaś tam jest wartość, bądź nie ma tej wartości, bądź jest bardzo wysoka, to jednocześnie zmieniając wychył tej klapki w przepustnicy, będziecie tą wartość zmieniali. Wtedy do tych pinów możecie sobie podłączyć miernik w zależności od zakresu, jaki ten potencjometr jest. I w ten czas po podłączeniu samego już P W M-a będziecie mieli możliwość płynnego wysterowania i jednocześnie płynnego podglądu, czy ta wartość faktycznie w każdym miejscu jest taka, jaka być powinna, czy ona się faktycznie nie zmienia. Dobra, podłączam zasilanie.
I zrobimy sobie teścik. Generalnie z tym urządzeniem, tak jak już tłumaczyłem, jeżeli nie, to zapraszam do filmiku. Zawsze staram się to urządzenie startować od zera, czyli od najniższej wartości, taka jaka jest. Eee, dobra. I teraz tak. Sprawdzimy bieguny. Ja już sobie miernikiem wcześniej sprawdziłem, że na pierwszych dwóch pinach, tu pierwsze dwa piny od prawej strony, o wy to teraz nie widzicie, teraz widzicie, pierwsze dwa od prawej, to są bieguny zasilające. No i teraz tylko kwestia, żebym nie pomylił biegunów, więc podpinam to w ciemno. Na razie jeszcze nie wiem, tej przepustnicy jeszcze nie testowałem. Powinna być dobra, bo to silnik był zatarty, a nie przepustnica. Dobra, końcóweczki weszły. I teraz zobaczymy, co się będzie działo, jak będziemy chcieli wysterować nasze urządzonko. Zaczął się pojawiać pisk. No i teraz tak, przełączę sobie urządzenie w tryb generatora. To krótkimi impulsami będę widział, o, czy są prawidłowo bieguny podpięte. Oczywiście są prawidłowo podpięte, bo zobaczcie. Tak jak wysterowanie mojej diody, tak samo przepustnica próbuje się zamykać, więc nawet jeżeli bym pomylił bieguny w tym momencie i podłączył nieprawidłowo, no to mniej bym się obawiał o uszkodzenie silnika czy samego regulatora. A jak jesteśmy na takim etapie, możemy przyspieszyć te impulsy, nie? Natomiast zobaczcie, jeżeli byśmy chcieli wysterować urządzenie generatorem, no co nam to da? No widzimy, że to pracuje, klep, klep, trzaska, ale czy to zębatka puszcza, czy to silnik puszcza, tego byśmy nie wiedzieli. Zobaczymy, przyspieszymy bardzo krótkie impulsiki. Także zobaczcie, jeżeli by ktoś chciał, bo zadawaliście mi pytania, żeby generatorem sprawdzić przepustnicę, no to macie odpowiedź. Sprawdzanie przepustnicy samym generatorem jest bez sensu, tak jak i budowa urządzenia takiego do takich celów, do takiego czegoś testowania. Dobra, przełączamy urządzenie w tryb samego P W M A. I teraz na pewno pojawi się pisk, który pewnie będzie słychać. Dobra, włączamy.
No nawet pisku nie ma. Natomiast zobaczcie. Przepustnicę mogę sobie płynnie wysterować, kręcę potencjometrem. Wiadomo, jak ta wartość wypełnienia się na tyle zwiększy, że przepustnica jest w stanie już się ruszyć, to ona się ruszy. Czy możemy całą zamknąć? Myślę, że możemy. Zaraz się o tym przekonamy. Zobaczcie, nie trzeba nawet całej wartości napięcia, żeby przepustnicę móc sobie swobodnie testować. I w ten czas, jeżeli byśmy mieli podpięty miernik do tych pinów, które są na suwaku, to byśmy widzieli jednocześnie, czy wartości na jednym i na drugim suwaku się zmieniają. A zmieniają się tutaj akurat w moim przypadku na pewno, dlatego testować nie muszę. Ale zobaczcie, możemy sobie płynnie wysterować i wiemy, że silnik i część wykonawcza mechaniczna, czyli zębatki, są w, w kondycji bardzo dobrej, bo możemy sobie tą przepustnicę swobodnie przymknąć ileś tam procent, tak jak i otworzyć. I tutaj się nie dzieje nic, nie ma jakiegoś niepotrzebnego dźwięku, takiego przydźwięku, bzyk, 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 czy powiedzmy jakiegoś trzask, bo często jest tak, że przepustnica do jakiegoś tam momentu się zamknie czy otworzy, a potem robi sobie psikusa. Także widzicie, spokojnie takie urządzenie można testować, aczkolwiek powiem tak. Zawsze pamiętajcie, jakiekolwiek testy, które robicie, wykonujecie na własną odpowiedzialność. Dlaczego? Dlatego, że na przykład jak pomylicie sobie bieguny, to coś, to co się będzie działo, no tego nie wiemy, w zależności od tego, gdzie podłączycie. Jak podłączycie pod sam potencjometr, no to wiadomo, że jeżeli włączycie od razu taki, taki regulator, no to możecie niepotrzebnie sobie upalić ten potencjometr. Natomiast do celów takich, jak chcemy sprawdzić mechaniczną część, czy faktycznie to działa, swobodnie możemy to sprawdzić. Bo ja wiem, ludzie są, którzy testują, zapinają sobie miernik, biorą sobie ręką, sprawdzają, no potencjometr jest dobry, przepustnica powinna być dobra. No właśnie, ale to jest to, co się odniosłem wcześniej na początku filmu. Bardzo rzadko, co nie znaczy, że wcale, ale naprawdę bardzo rzadko się zdarza, że ten potencjometr czy potencjometry, bo one są na takiej płytce, po prostu się uszkodzą. Ale tak jak widzicie, po zamknięciu przepustnicy ona zostaje w tej pozycji i utrzymuje się. To, że ona się w tym momencie nam na przykład otworzyła, to tylko dlatego, że ja zmniejszyłem wartość. Ja mogę ją szybciej sterować, widzicie?
Ale widzimy bynajmniej, że ona się nie zacina, bo czasem może być tak, że przepustnica się zamknie i się zakleszcza, bo przechodzi poza zakres. Natomiast tutaj takiego efektu nie mamy. Pracuje bardzo ładnie. Także jeżeli filmik się komuś przydał, tradycyjnie liczę na tę łapeczkę w górę. Jest to dla mnie jakieś podziękowanie i motywacja do dalszej części. Jak będę, bo będę musiał niestety po raz kolejny to zrobić. Miałem bardzo fajny filmik z, dotyczący elektrozaworów w samochodzie, ale niestety filmik mi się, no niepotrzebnie wyłączyła się kamera i filmik się usunął, usunął, no uszkodził. Natomiast na sprawnym pojeździe pokażę Wam, co zrobiłem i to pomogło tym właśnie urządzeniem, gdzie pojazd się bujał bardzo długo z problemami bardzo dużymi odpalania i udało się przywrócić go z powrotem do pracy. Także jak będziecie śledzili sobie moje filmiki, to w niedługim czasie na pewno się na niego natkniecie. Natkniecie, może nie natkniecie. <laughs> Przejęzyczenie. Dobra, nie gniewacie się chyba, nie? Dobra, także wiecie. Trafiłem. Masa od strony zewnętrznej i plusowy biegun jest od środka. A, jeszcze jedna taka uwaga, którą Wam mogę powiedzieć, dla tych, którzy wytrwali do końca. Yy, rozpoznajecie, wiecie, możecie rozpoznać sobie wejście, gdzie jest na przykład na podstawie tych grubych przewodów, co powiedziałem wcześniej. I zdarza się bardzo często, gęsto tak, że trzy piny są białe, a dwa piny są takie pozłacane. Właśnie te pozłacane piny są po to, żeby się nie wytwarzała jakaś rezystancja niepotrzebna, żeby zmniejszyć, no kurka, zaplątały mi się kable, żeby zmniejszyć możliwość powstawania jakiejś temperatury na złączach, bo jest lepsze połączenie. Dlatego już wtedy będziecie mieli już taką podpowiedź, że złote piny to są właśnie piny, które są wysokoprądowe, czyli do wysterowania silniczka. Co nie znaczy, że możecie nie trafić na wszystkie złote, bo też tak może być. Dobra, nie przeszkadzam. Trzymajcie się. Miłego weekendu póki co. Do zobaczenia. Cześć.